Hejka, z tej strony Róża i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać moją pracę z ziemi z Melody, ponieważ jeszcze na nią nie wsiadałam, ale za niedługo będzie ten czas. Wyprowadzam Melody z boksu i ją przygotowywuję. Poszłam dziś na halę, ponieważ nie chciałam, by Melody specjalnie się stresowała oraz rozglądała i w ogóle. I zaczęłam ją lonżować. Na początku, po chwili już zaczęłyśmy kłus, ponieważ trochę tu szłyśmy na tą halę, więc już się rozstępowała. I Melody ogółem była dość grzeczna, tylko sobie brykała, ale to mi jakoś specjalnie nie przeszkadzało. Tutaj możecie zobaczyć zagalopowanie. Teraz idę na skokową część hali, gdzie przygotowałam korytarz z przeszkodami dla Melody. Melody jest naprawdę bardzo dobrym koniem skokowym i wydaje mi się, że to będzie główny kierunek, w którym będę z nią szła. Lecz instruktorka mówiła, że jedyne, nad czym będzie trzeba z nią bardziej popracować, to to, by ona się tak nie rozpędzała na mniejsze przeszkody, ponieważ na większe rozumiem, ale ona nawet na mniejszego krzyżaka się rozpędza, więc nad tym będę musiała popracować.
No i po udanym treningu rozsiodłuję Melody i wyprowadzam ją na padok.
Mind games until you lose control.
No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Może za niedługo będzie odcinek z mojej pierwszej jazdy na Melody, ale na razie tak przeważnie wyglądają nasze treningi. No i jeżeli odcinek Wam się spodobał, zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję. Pa!